Dobra, siemanko, musiałem wrócić, coś poopowiadać. Co się cieszysz, żono moja?
<laughs> Tak, siemanko.
No. No jak stare czasy, nie? Coś aktywniej, siemano. Tak, chciałbym wrócić i coś wam poopowiadać, czemu mnie nie ma i czemu mnie nie będzie, czemu nawet nie chcę być. Może chcę. Dobra, w skrócie tak. Trenuję teraz ostatnim czasem bardzo dla siebie. Nie interesuje mnie zbytnio wygląd. Znaczy wiadomo, chciałbym fajnie wyglądać, ale nie przykładam do tego prawie w ogóle uwagi. Czasami sobie tylko patrzę w lustro, jak wyglądam i myślę, jak nie ma odstającego bebzola, to nie jest źle. Ważne, żeby wiecznie ćwiczyć wciąganie brzucha, to przynajmniej ta pozycja vacuum pomaga zmniejszyć talię, to nie wyglądam tak źle. No. Ćwiczę z żoną dla siebie, dużo zwiedzamy, zajęliśmy się troszeczkę innym życiem, moją drugą pasją, czyli muzyką klubową. Jeżdżę, zwiedzam koncerty, nawet teraz swoje wakacje będę na Untold Festival w Rumunii, bawił się. Kto wie, może nagram wideobloga, bo w sumie ten kanał, powiem, że się nazywa Aktywne Jastrzebie, to miały być po prostu blogi z mojego życia. Może dla tych fanów, których interesuje moje życie prywatne, towarzyskie, seksualne i wszystko, co się dzieje na co dzień. Gdy nie trenuję, to też sprzedam. A jak to wygląda od roku? W sumie fajnie, że nagrywam w tym miejscu, bo rok temu właśnie tutaj jak nagrałem trening barków, stary filmik, to właśnie wtedy się skończyła moja taka motywacja do nagrywania. Zająłem się innymi rzeczami. No, teraz się tak bardziej żoną, mieszkaniem, pracą, wszystkim zająłem, a treningi poszły na bok bez spiny. Są kolejne terminy, jak to się mówi. A tymczasem podejdę sobie do rack pulla 210. Pomimo, że nie trzymam diety, chociaż jem zdrowo, ale nie trzymam tej takiej hardkorowej diety, to dokładam ciężaru, coś tam walczę o swoje. I chyba nie jest źle, nie? No, najważniejsze, że już nie ma takiej betoniary jak wcześniej i nic mnie nie boli. Pomimo, że aktualnie jestem najsilniejszy w życiu. W skrócie 200 w martwym, 180 w przysiadzie i 150 na klatę, więc czuję się taki nawet silny troszkę. Aha, i już mam 27 lat. I 95 kg. To tak dla tych, co zadają zawsze pytania. Waga, wzrost, gdzie mieszkasz i jakie skarpetki masz na sobie.
Jaki numer buta nosisz?
Numer buta. A buty jak co to do trójboju, nie?
Czy ktoś będzie chciał?
Najważniejsze. Już rok, będę do ciebie. Dobra, 210. Szkoda, że już nie trenuję tak jak kiedyś. Z tą spiną, z tym takim podejściem, że musi być, bo wtedy bym to dźwignął. <laughs> A teraz nie wyjdzie, to nie wyjdzie. Ale wiadomo, że wyjdzie. Dobra.
Kurde. O. Pozycja. 210, 210. No, spróbujemy więcej.
Policz dokładnie.
I mam nadzieję, że widać coś kaloryfer, nie? Jakiś tam jest. Dobra, tyle. Później może jeszcze coś nagram. Pochwalę się wam, moją żoną, jaka jest fit i jak dobrze wygląda. Co bym mógł więcej o niej powiedzieć? Wczoraj dostałem taką fajną opowieść od jednego chłopa na imprezie. Opowiadał mi, co mnie kojarzy z filmików. Wspominał, że trenował, trenował, ale poznał dziewczynę i odechciało mu się trenować, wolał z nią spędzać czas, a ona to taka lasencja, co zbytnio z nim trenować nie chciała. Co ja mam wam powiedzieć? Ja na szczęście mam żonę, która odkąd pamiętam ze mną trenuje. No i teraz będzie bardzo mocno romantycznie. Gdyby ona nie trenowała ze mną, to znalazłaby się taka, co ze mną by trenowała. Co nie, Natalka? <laughs> Uśmiech. Ale cycory. Dobra, dobrze wyglądasz.
Tego dobrego.
Pokaż się.
Słucham?
Dobrze wyglądasz. Fajnie, fajnie mieć taką żonę i fajnie z taką trenować. Cały czas fit. Grubas. A propos wyglądu tego, że nie patrzę na niego, to najważniejsze jest to, żebym nie był tą betoniarą, żeby nie odstawał ten brzuszek wiecznie, jakbym był pojedzony, jakby była ta ciąża spożywcza, tylko fajnie jakby był wciągnięty.
Grubasy.
To lepiej się prezentuje i w koszulkach, bo zawsze będzie lepiej wyglądać, jak klatka będzie odstawać, a brzuch będzie schowany. No to takie moje jazdy. Dobra, a żeby nie być gołosłownym, do czego dążę? Od bardzo długiego czasu, od roku, odkąd mi mój poprzedni trener Jacek Ratusznik zaczął tłumaczyć, że mam tam tendencję do wąskiej talii, ale powinien ćwiczyć wciąganie brzucha. No zacząłem to robić po 3 razy dziennie, z nudów, po śniadaniu, nie wiem, przed spaniem, bo wtedy mam dość pusty żołądek przed spaniem, to najlepiej mi wychodzi to wciąganie brzucha. A więc o co chodzi? W kilku pozycjach wyciągamy rączki tak jakby do góry i staramy się przykleić pępek do kręgosłupa. Wypuszczać powietrze ile się da i wciągać.
Chodź tutaj. W sensie, no bo tu jest światło. Lepsze.
Wypuszczać powietrze ile się da i wciągać brzuch. I walczyć, próbować siebie dawać 100, 110%, jak nie 120, ile się da, wytrzymać minutę. Czasami nie idzie minuty wytrzymać, dlatego że ten brzuch na maksa wciągamy. I szukamy różnych pozycji, uczymy się tego, żeby wsiąkło jak najbardziej tą talię. Dlaczego?
Bo oprócz tych mięśni, których tu widzimy, czyli te proste, te skosy i te prostowniki, pod nimi są jeszcze kolejne mięśnie, które mają za zadanie ściskać talię, zwężać, trzymać ten korpus. Są chyba jedne z takich nielicznych mięśni, które jak rosną, to się nie rozszerzają, tylko wręcz przeciwnie, ściskają się. Pomagają nam zabezpieczyć cały korpus. A więc w pozycji na stojąco, w pozycji na kucaka, może tak lepiej. Wypuszczam powietrze, wciągam brzuch. Nie będę wieczność tego pokazywał, ale do tego dążę, że wciągam ile się da, cały czas wypuszczam powietrze, uczę się oddychać przeponą, żeby mi to weszło w nawyk. I co mogę wam powiedzieć? U mnie przez rok z dobre 3 cm w talii na stałe, pomimo że wagowo dobre 5-6 kg więcej. No, fajnie to widać czasami niektórych dziewczyn, jak mają tą pozycję vacuum, one umią ładnie wciągać brzuch, no, żeby wiecznie nie był wydęty. To tyle, żeby nie być gołosłownym. A jeżeli chcecie się więcej o tym dowiedzieć, to na innych mądrzejszych kanałach. Dobra, dzięki. Powrót odnośnie mojej diety. Trochę poopowiadam. Powiem, że wam mówiłem, że nie trzymam w ogóle diety. Mam na myśli to, że nie liczę kalorii, nie interesuje mnie, ile aktualne mam zapotrzebowania. I powiem wam, że robię tak jak większość życia, czyli od poniedziałku do piątku chodzę nawet głodny, coś tam chudnę, a na weekend coś tam się obżeram. A ostatnim czasem to chyba tylko na niedzielę w sumie. Ale jak już jem coś niezdrowego, to staram się jeść rzeczy, którymi idzie się najeść. Tak jak na przykład hamburgerem. Tym bardziej, że tu jest dość dużo zdrowych rzeczy, powiedzmy. No. Więc lepiej, żeby ten brzuch mieć pełen i tak nie zeżreć. I pilnuję tego, żeby się rzeczywiście nie zatkać pod korek. A, takie podejście, jakoś to leci. <laughs>
<laughs> Masz pełno.
Mówisz?
Ale masz próchnicę na zębach.
Puknij się w go.
<laughs>
Już nagrywasz?
No. Ja.
Dobra, żeby nie było, że tylko imprezuję i tylko trenuję i jem śmieciowe żarcie, to też biorę się za tą trzecią stronę, która mnie tak bardzo interesuje, czyli nie kurwa, w sumie nawet nie wiem, jak to powiedzieć. <laughs> No po prostu, żeby być mądrzejszym.
Spierniczyłeś, no. <laughs> Spierniczyłeś teraz.
<laughs> Więc poświęcę jak najwięcej czasu, żeby przeczytać tę książkę. Ostatnio jestem fanem tego kolesia, polecam wpisywać na YouTube, poczytać sobie. Po prostu dzięki niemu łatwiej zrozumieć świat. Zdam kiedyś relację, co sądzę. Na pewno po tej książce będzie mi troszeczkę odwalać, będę cwaniakiem i pozjadam wszystkie Jestem, ale chcę być większym.
A nie jesteś teraz? <laughs> Nie, będziesz mocniejszy, ja tego nie przeżyję.
Chcę być większym, więc pozjadam wszystkie rozumy i na każdego będę patrzył z góry. Nie mogę się doczekać tego momentu w życiu.
Pomimo, że mam mało wzrostu, to patrzeć na kogoś z góry. Dobra, to tyle i mam nadzieję, że wam się coś podobało, moje prywatne życie łóżkowe. Na razie.